Słuchajcie, przyszedł czas w końcu przetestować na żywym organizmie mój wynalazek. Na razie jeszcze mamy powrót prosto do baniaka, ale nad tym pracuję. Mamy filtr. Filtr na zasilaniu jest taki metalowa puszka, ciśnieniowy, żeby wytrzymał. Na powrocie mamy też filterek. Na razie tutaj mamy paliwo czyste. Uruchomimy sobie silnik na y, zwykłym dieslu. Zadanie, zadane ciśnienie to jest powiedzmy tam w granicach półtora bara. Myślę, że ten układ powinien pracować na takim ciśnieniu. Idziemy odpalać auto. No to dobra. Startujemy. Odpalił i pracuje. Płukanie pozaustrojowe układu paliwowego, tak na jednym, na jednym ogniu dwie pieczenie upiec. Już to chwilę chodzi. Z autem nie działo się nic, poza tym, że od jakiegoś czasu, przynajmniej ja na to zwróciłem uwagę, zaczęło puszczać taką widoczną chmurę czarnego dymu przy przyspieszaniu, zwłaszcza na zimnym silniku. Potrafiło po prostu puścić takiego brzydkiego, czarnego, czarnego bąka. Także zobaczymy, czy to pomoże, czy to nie pomoże. Niech sobie wypali. Chodzi tutaj już, słuchajcie, to trochę wlałem jedną puszkę i mam jeszcze jedną. Nie wiem, kiedy to wypali, ale myślę, że z pół godziny minimum albo więcej. No trwa to już trochę, powiem Wam, że wypalenie litra, e, litra płukanki do układu paliwowego przy silniku tym jeden dziewięć, no to nie skłamałbym pewnie, gdybym powiedział, że blisko godzinę to już, już trwa, a nie, jeszcze nie jest koniec. Także ten silnik naprawdę e, no, na biegu jałowym tego paliwa nie potrzebuje dużo. Od czasu do czasu wkręcam go na obroty, tam widzicie, o, stoi sobie w tle urządzenie. Widać, jak wskazówka tam się od ciśnienia porusza w rytm, jak tutaj dodaję gazu. No. A licznik się ustawił w fajnym przebiegu, trzysta czterdzieści jeden tysięcy sto jedenaście kilometrów i rośnie, słuchajcie. I rośnie. Dobry, słuchajcie, był test na moim aucie. Dzisiaj jest auto klienta, pierwsze do manewrów z pozaustrojowym takim płukaniem, można powiedzieć, systemu. Ten układ jest o tyle bardziej skomplikowany, że więcej wężyków tutaj trzeba podłączyć, ale jest już sukces, mam to pospinane. Powrót oczywiście tradycyjnie z powrotem do baniaka, na razie przez przelew. Pracuję nad tym. No i co, żeby nie przedłużać, mamy nowy filterek. Ja Wam pokażę po czyszczeniu mojego układu.
Także tragedii nie ma, ale widać, że coś tam jednak było. No a tutaj to sobie odpaliłem go na chwilę, tylko na razie tam jest diesel w środku, żeby to się odpowietrzyło, żeby chodził już normalnie i zaraz będziemy wlewać specyfik.
Tutaj dla ciekawych mamy schemat całego układu paliwowego, czyli jak poprowadzić, jak to podłączyć wszystko, żeby to miało, miało ręce i nogi i sens jakikolwiek.
Odpaliłem sobie, słuchajcie, tester, żeby zobaczyć, jak tutaj będą się zmieniać te korekty, czy cokolwiek to zmieni, czy to po prostu placebo. Zobaczymy. Jesteśmy gdzieś przy no, dwóch trzecich wypalonej puszki. Takie mamy korekty teraz. Cały czas temperatura silnika, oczywiście tak wcześnie jak i teraz, to jest jakieś dziewięćdziesiąt stopni, silnik był rozgrzany, auto dopiero przyjechało, później jeszcze chodziło chwilę na samym paliwie, więc to jest cały czas jedna, jedna temperatura.
Powoli zbliżamy się ku końcowi całej operacji. Jeszcze spokojnie można zejść o połowę tej wartości w zbiorniku, tak żeby nam się układ nie zapowietrzył. Nad prawidłowym procesem, nad przebiegiem tego całego procesu oczywiście czuwa specjalista największej klasy. Na razie leży, czyli sytuacja jest pod kontrolą. Jeśli chodzi o filterek na powrocie. Coś tam się zebrało, nie ma tragedii, ale umówmy się, ten układ był w stu procentach sprawny, nie wykazywał żadnych, żadnych usterek. To samo w sterowniku silnika sprawdzałem sobie przed podłączeniem, nie ma usterek. A zaraz sobie sprawdzimy jeszcze parametry. Dobra, słuchajcie, preparat powoli się kończy, więc pora też e, zakończyć naszą zabawę z tym, żeby się nam układ nie zapowietrzył. Tyle jeśli chodzi o efekty, lepiej już nie będzie. Sprawdzę jeszcze później na zwykłym dieslu, jak to będzie w układzie, czy rzeczywiście to nie jest efekt właśnie zmiany tego paliwa, e, ale przed tym muszę sobie wymienić filtr po prostu w układzie paliwowym. Wszystko mamy pospinane, auto pracuje już normalnie na dieslu.
A tu mamy ostateczne, ostateczne, słuchajcie, korekty, jakie się pojawiły po czyszczeniu tego układu. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Ocencie sami.